Wielu z was, chrześcijan wierzących w, w Jezusa Chrystusa, stale zmaga się z tym problemem, że nie macie dokładnie, nie wiecie dokładnie, jak żyć, aby przynieść chwałę Bogu. Nie wiecie, jak um, zmagacie się z tym, um, co powinniście zrobić, żeby być prawdziwym chrześcijaninem, żeby pokazać Bogu, że Go kochacie i, i chcecie spełniać Jego, Jego wolę. Dlatego też Biblia jest pełna wskazówek mówiących o tym, jak powinniśmy żyć, co powinniśmy robić, żeby przynieść Bogu chwałę, a również żeby poczuć wolność. Wolność od, od, od siły szatana. Więc chciałem teraz przeczytać taki fragment z Biblii, który bardzo ładnie to pokazuje i, i mam nadzieję, że pomoże niektórym z was w przetrwaniu i w pójściu w kierunku, który e, uwolni was od, od siły szatana i pokaże Bogu waszą miłość do Niego i chęć e, chwalenia Go i błogosławienia Boga. Więc chciałem teraz przeczytać z Księgi Galatów, z piątego rozdziału, z werset trzynasty do dwudziestego szóstego. To bardzo pięknie mówi, jak powinniśmy żyć, e, zwłaszcza wśród innych ludzi. I to mówi tak, wers trzynasty. Wy zatem, bracia, powołani zostaliście do wolności, tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału. Wręcz przeciwnie, miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie, bo całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. A jeśli u was jeden drugiego kąsa i pożera, baczcie, byście się wzajemnie nie zjedli. Oto czego uczę. Postępujcie według ducha, a nie spełniajcie żądania ciała. Ciało bowiem, ciało bowiem od czego innego, do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody. Także nie czyńcie tego, co chcecie. Jeśli jednak pozwolicie się prowadzić duchowi, nie znajdziecie się w niewoli prawa.
Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, usprawiedliwienie bałwochwalstwa, czary, nienawiść, spór, zawiść, wzburzenie, niewłaściwa pogoń za szczytnymi, zaszczytami niezgoła, nie, nie, jeszcze raz, nie, niewłaściwa pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapewniam wam, zap-, zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, spokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami, mając życie od ducha. Do ducha się też stosujmy. Nie szukajmy próżnej chwały, jedni drugich drażniąc i wzajemnie sobie zazdroszcząc. Bardzo pięknie pokazane, jak powinniśmy żyć wśród innych ludzi, żeby przynieść chwałę Bogu. Mam nadzieję, że to Ci pomoże. Mam nadzieję, że znajdziesz w Biblii jeszcze więcej podobnych przykładów, jak żyć. Mam nadzieję, że spotkamy się w niebie.